Mówię wam, ta hulajnoga będzie hitem. KuKirin T trzy. Dokładnie, przed chwilą mieliśmy premierę G dwa Ultra, tu proszę bardzo, taka nowość. Właśnie pojawiła się od dzisiaj w sprzedaży w geekbuying kropka p l. Uwaga, cena dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt pięć złotych z kodem rabatowym Simon sześć oczywiście. Uważam, że to jest dobra cena i ta hulajnoga nieźle namiesza. Mamy do czynienia tutaj z zupełnie nowym designem. Zobaczcie, jaki KuKirin zastosował licznik. Kolorowy, zupełnie inny niż do tej pory. Generalnie to jest ta sama klasa mniej więcej co KuKirin G dwa czy Awesome L jeden, ponieważ mamy tutaj jeden silnik osiemset watów, baterię czterdziestoośmiowoltową piętnaście przecinek sześć amperogodziny, no i waga hulajnogi nie przekracza trzydziestu kilogramów, to jest ważne. Ale elementem, który najbardziej przykuł moją uwagę, to oświetlenie R G B i uwaga, hologramy. Spójrzcie sami, co się tutaj dzieje. Hulajnoga rzuca hologram na jezdnię. Jest to dla mnie absolutna nowość. Może jest w jakiejś innej hulajnodze, ja wcześniej tego nie widziałem, a że lubię takie bajery, to chyba wiecie. Do tej pory widziałem tylko takie rzeczy w drogich samochodach po otwarciu drzwi, ale nie w Kukirinie, come on! Ale sam wygląd i bajery to oczywiście nie wszystko, więc obserwujcie po więcej, bo niebawem będę ją testował. Pozdro!